Witam wszystkich, jestem dr Grażyna Torbicka. Od ponad 15 lat zajmuję się badaniami nad zdrowiem seksualnym. W moim gabinecie spotkałam się z najróżniejszymi historiami życiowymi. Często widuję wiele kobiet o promiennej i pięknej aparycji, z sukcesami zawodowymi i pozornie szczęśliwymi rodzinami. Ale gdy tylko drzwi gabinetu się zamykają, zawsze ujawnia się zmęczenie, którego nie potrafią ukryć w swoich oczach. Witam wszystkich, jestem dr Grażyna Torbicka. Od ponad 15 lat zajmuję się badaniami nad zdrowiem seksualnym. W moim gabinecie spotkałam się z najróżniejszymi historiami życiowymi. Często widuję wiele kobiet o promiennej i pięknej aparycji, z sukcesami zawodowymi i pozornie szczęśliwymi rodzinami. Ale gdy tylko drzwi gabinetu się zamykają, zawsze ujawnia się zmęczenie, którego nie potrafią ukryć w swoich oczach. Najczęściej zadawane i najbardziej kłopotliwe pytanie często nie dotyczy bólu czy choroby, lecz jest poprzedzone długim westchnieniem. Wiele kobiet, które są mężatkami od wielu lat i których związki są wciąż stabilne, na koniec konsultacji zbiera się na odwagę, by z nutą zakłopotania i zmartwienia zapytać mnie: Pani doktor Torbicka, nie wiem, co się ze mną dzieje. Teraz moja intymna relacja z mężem wydaje się być obowiązkiem do odrobienia. Nie ma w niej oczekiwania, nie ma radości, a czasami nawet podświadomie myślę, czy jestem chora, czy już go nie kocham. Ilekroć słyszę to zdanie, serce mnie boli, ponieważ wiem, że za nim kryje się zbyt wiele ogromnych trudności, z jakimi borykają się współczesne pary, zwłaszcza te wchodzące w wiek średni. Pasja i świeżość, które w młodości wydawały się niewyczerpane, z biegiem czasu, narodzinami dzieci, presją związaną ze studiami, pracą i rodziną, zbladły. Bezlitosna rzeczywistość wypalania się na wielu frontach niszczyła je kawałek po kawałku. Kiedy intymne zachowanie, które kiedyś najlepiej odzwierciedlało miłość między dwojgiem ludzi, stopniowo stało się nawykiem, obowiązkiem, a nawet presją, z którą trzeba sobie radzić w niektóre wieczory, słyszałam zbyt wielu partnerów wyrażających frustrację. Czują, że bardzo się starali, ale wciąż nie mogą dotrzeć do żony. Czuję się, jakbym odgrywał monodram. Jednocześnie słyszałam też o bezradności jeszcze większej liczby kobiet. Nie potrafią one odczuwać prawdziwej radości i emocjonalnej więzi w trakcie, ale aby nie zawieść partnerów, muszą udawać cierpliwość, myśląc, że to normalny stan małżeństwa. Z biegiem czasu, gdy mąż zbliża się do żony, w jego sercu może już nie być oczekiwania, lecz myśl, och, znowu to samo. Może nawet w myślach kalkulować informacje na jutrzejsze spotkanie, czesne dzieci czy rachunki na następny miesiąc. Chociaż jego ciało jest tutaj, jego umysł już dawno odpłynął.
Z czasem drzwi jego serca zamykały się jedne po drugich. Proszę mi uwierzyć, to zdecydowanie nie jest proste znudzenie, czy to normalne u starego małżeństwa, które można łatwo zbyć. Z punktu widzenia lekarza jest to bardzo złożony problem interakcji między ciałem a umysłem. Jest on związany nie tylko z wypaleniem psychicznym, ale także z faktycznym zmęczeniem. Obejmuje subtelne zmiany w hormonach, zdrowie mięśni dna miednicy, wrażliwość przewodnictwa nerwowego itd. Ale ostatecznie odzwierciedla porażkę komunikacji fizycznej między partnerami oraz naszą nieznajomość ciał partnera, a nawet naszych własnych ciał. Dlatego dzisiaj nie chcę rozmawiać z Państwem o tych wymyślnych, ale niepraktycznych technikach, ani o tych trudnych ruchach, które nie są odpowiednie dla większości ludzi. To, co chcę zrobić, to połączyć moje doświadczenie kliniczne i wiedzę z konsultacji dla par w dziedzinie medycyny seksualnej, aby przepisać 3 recepty dla waszej intymnej relacji, które mogą ją delikatnie uregulować i fundamentalnie poprawić, tak jak lekarz przepisuje receptę pacjentowi. Nazwę je pozycjami komunikacyjnymi, ponieważ ich celem nigdy nie jest tylko zmiana pozycji ciała, ale zaproszenie do ponownego odkrycia siebie nawzajem, łagodna ścieżka do ponownego nawiązania więzi. Następnie wyjaśnię szczegółowo, krok po kroku, z perspektywy anatomii, fizjologii i psychologii, dlaczego są one skuteczne i jak można je bezpiecznie i komfortowo wykonywać w domu. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie może być kluczem, który pomoże Państwu i Państwa najważniejszemu partnerowi życiowemu ponownie otworzyć drzwi do głębokiego połączenia fizycznego i psychicznego. A więc od czego powinniśmy zacząć tę pierwszą receptę? Nie powinna ona zaczynać się od pogoni za ekscytacją czy pasją, ale od najbardziej fundamentalnej podstawy, która jest często pomijana przez wszystkich, zwłaszcza przez partnerów płci męskiej, a mianowicie od bezpieczeństwa. Pomyślcie, dlaczego niemowlę może zasnąć całkowicie zrelaksowane w ramionach matki, ponieważ czuje tam absolutne ciepło, otulenie i bezpieczeństwo. My, dorośli, również tego potrzebujemy, zwłaszcza w najbardziej nagich i wrażliwych momentach intymności. Potrzebujemy oazy bezpieczeństwa, w której możemy zdjąć wszystkie społeczne maski i życiowe zbroje. Jedną z największych przeszkód, która uniemożliwia wielu parom, zwłaszcza kobietom, odnalezienie szczęścia w relacjach intymnych, jest napięcie. To napięcie może pochodzić z braku pewności co do swojego ciała po porodzie, z lęku przed oceną w trakcie, czy po prostu ze skumulowanego stresu z pracy i obowiązków domowych w ciągu dnia. W tym stanie napięcia fizycznego i psychicznego nasz mózg będzie nieustannie wydzielał w mięśniach barków i szyi hormon stresu, czyli kortyzol.
Działa on jak naturalny środek gaśniczy, który bezpośrednio tłumi nasze pożądanie seksualne i sprawia, że ciało staje się ociężałe i odrętwiałe, co utrudnia wejście w odpowiedni stan. Dlatego nasza pierwsza pozycja komunikacyjna nazywa się pozycja głębokiego objęcia na boku. Być może słyszeli Państwo o pozycji na łyżeczkę, ale to, co zrobimy, to jej zaawansowana wersja. Jej głównym celem jest stworzenie dla partnerki ciepłego i bezpiecznego środowiska, niczym w łonie matki, poprzez jak największą powierzchnię kontaktu ciał i stabilne podparcie, aby jej ciało mogło całkowicie porzucić mechanizmy obronne. Zasada naukowa stojąca za tym jest fascynująca. Nasza skóra jest największym organem czuciowym w ludzkim ciele. Kiedy mężczyzna delikatnie dotyka skóry partnerki od tyłu swoją klatką piersiową, brzuchem, ramionami, a nawet nogami, ciepły i pewny dotyk objęcia kobiety stymuluje nasz mózg do wydzielania bardzo magicznego hormonu, oksytocyny. Oksytocyna jest często nazywana hormonem przytulania lub hormonem miłości. Została zaprojektowana przez naturę, abyśmy czuli miłość, zaufanie i głęboką więź. Kiedy stężenie oksytocyny w naszym ciele wzrasta, hormony stresu naturalnie maleją, a nasze ciśnienie krwi i tętno stabilizują się. Lęk zostaje złagodzony, a mechanizm obronny organizmu zostaje prawdziwie uwolniony. Można powiedzieć, że jest to najważniejszy i podstawowy klucz fizjologiczny do aktywacji przełącznika przyjemności u kobiet. Jednocześnie ta pozycja ma ogromną zaletę psychologiczną, ponieważ unika bezpośredniego kontaktu wzrokowego i może uwolnić wiele kobiet od lęku przed byciem obserwowaną. Nie musi się już martwić, czy jej wyraz twarzy jest wystarczająco zaangażowany, czy sylwetka nie jest idealna w świetle. Może wycofać całą swoją uwagę z zewnętrznych obserwacji i skupić się na prawdziwych odczuciach wewnątrz swojego ciała. To bardzo łagodne zaproszenie do eksploracji wewnętrznej. A więc jak to konkretnie zrobić? Najpierw proszę przygotować komfortowe otoczenie na wasz czas. Można delikatnie umieścić miękką poduszkę między kolanami żony, aby zmniejszyć nacisk na jej staw biodrowy. Pozwólcie jej ciału rozluźnić się jeszcze bardziej, a następnie mąż kładzie się za żoną. Proszę pamiętać, aby na początku nie mieć żadnych intencji seksualnych. To bardzo ważne. Na tym etapie po prostu ją przytulcie i przyciśnijcie swoją klatkę piersiową do jej pleców. Poczujcie, jak wasze oddechy powoli zmieniają się z szybkich na wolne i głębokie. Możecie bardzo delikatnie głaskać jej ramiona, podbrzusze lub włosy. Kontynuujcie tak w ciszy przez kilka minut, aż poczujecie, że jej ciało, które na początku może być nieco sztywne, stopniowo staje się miękkie i zrelaksowane. Kiedy ta ciepła podstawa zostanie ustanowiona, możecie objąć ją w talii i miękko osadzić jej miednicę w swoim kierunku. Proszę upewnić się, że kluczem do tego działania jest delikatność.
Sprawdźcie, by poczuła, że jest ostrożnie przyjmowana w wasze ramiona, a nie mocno ciągnięta. Jednocześnie pozwólcie jej górnej nodze naturalnie się zgiąć i oprzeć na waszej nodze. Znajdźcie złoty kąt, w którym wasze dolne partie ciał pasują do siebie najściślej, niemal bez przerw. Po wejściu w tę pozycję wszyscy panowie muszą pamiętać o jednym. Powoli to jedyna prawda, a szybko jest tu tabu. Wasz rytm powinien być bardzo powolny, długi i cierpliwy. Musicie całkowicie przenieść swoją uwagę z celu pędzenia do końca i zamiast tego odczuwać subtelne zmiany w punktach kontaktu waszych ciał przy każdym powolnym ruchu oraz czuć zmiany w jej oddechu. Bardziej zaawansowaną techniką jest dodanie do tego powolnego rytmu bardzo lekkich, przypominających mielenie obrotów talii. Ten pozornie nieistotny i subtelny ruch może delikatnie dotykać i stymulować wewnętrzną ścianę pochwy w zupełnie nowy sposób. Słyszałam od niejednej pacjentki opisującej to uczucie jako ciepłe i pełne doznanie, jakby było powoli rozpalane z najgłębszej części ciała. Ta pozycja jest bardzo odpowiednia jako punkt wyjścia dla wszystkich intymnych relacji. Może roztopić chłodną atmosferę między dwojgiem ludzi, spowodowaną przez trywialne sprawy życia codziennego, i ponownie zbudować głębokie poczucie zaufania. Szczególnie dla tych kobiet, które mają suchość pochwy z powodu menopauzy po porodzie lub odczuwają łagodny ból podczas stosunku. Jest to doskonały wybór na początek, ponieważ oddaje absolutną kontrolę nad głębokością i prędkością w ręce kobiety, pozwalając jej odzyskać kontrolę i przyjemność z własnego ciała w całkowicie bezbolesnym i bezstresowym stanie. Kiedy partnerzy ponownie nawiążą to ciepłe zaufanie dzięki pierwszej pozycji, kiedy ciało zostanie delikatnie przebudzone w stanie całkowitego relaksu, możemy przejść na drugi poziom, czyli głębszą eksplorację przyjemności fizjologicznej. Chodzi tu o pozycję, która jest często źle rozumiana przez wszystkich, zwłaszcza przez kobiety. Kiedy wiele osób słyszy o wejściu od tyłu, mogą natychmiast pomyśleć, że jest to szorstkie, pozbawione szacunku dla kobiet, a nawet związane z przedmiotami. W moim gabinecie wiele kobiet bezpośrednio wyraziło swoją niechęć do tej pozycji, ale chcę powiedzieć, że jest to całkowite niezrozumienie jej potencjału. Jeśli potrafimy odłożyć na bok te istniejące uprzedzenia i ponownie spojrzeć na nią z perspektywy ergonomii i anatomii oraz wykonać ją w sposób pełen miłości i szacunku, może stać się ona najdokładniejszym kluczem do odblokowania kodu przyjemności wewnątrz naszego kobiecego ciała. Dlatego nazywam ją pozycja od tyłu z przechyleniem miednicy.
Jej sedno tkwi w precyzyjnej kontroli kąta. Wyobraźcie sobie, że kobiece ciało jest jak bardzo precyzyjny sejf. Absolutnie nie można używać brutalnej siły, by go rozbijać czy uderzać, ponieważ to tylko zablokuje go mocniej, a nawet uszkodzi. To, czego potrzebujecie, to znaleźć odpowiedni kąt i użyć odpowiedniego klucza, aby delikatnie wniknąć i delikatnie obrócić skarb w środku, by prawdziwie się dla Was otworzył. Z anatomicznego punktu widzenia nasza kobieca macica i pochwa mają naturalne fizjologiczne zakrzywienie w jamie miednicy. Tradycyjna i bardzo powszechna pozycja od tyłu na klęczkach i w leżeniu przodem często ma stosunkowo pojedynczy kąt wejścia, co może łatwo nadmiernie stymulować naszą stosunkowo mniej wrażliwą tylną ścianę pochwy lub, co gorsza, bezpośrednio i gwałtownie uderzać w szyjkę macicy, powodując bardzo nieprzyjemny ból. To jest również główny powód, dla którego wiele kobiet jej nie lubi. Istotą naszej zmodyfikowanej pozycji od tyłu z przechyleniem miednicy jest zmiana kąta miednicy w celu optymalizacji ścieżki stymulacji. Jak to konkretnie zrobić? Poproś partnerkę, aby opuściła górną część ciała. Na przykład może wygodnie oprzeć łokcie na łóżku lub ułożyć kilka grubych poduszek. Znajdźcie wysokość, która pozwoli jej górnej części ciała być stabilną i nie wymagać wysiłku. Następnie poprowadź ją, aby uklękła z kolanami rozstawionymi mniej więcej na szerokość ramion. Najważniejszym krokiem jest poproszenie jej, aby świadomie uniosła biodra w górę i lekko do tyłu. Wyobraźcie sobie, że jej kość ogonowa jest skierowana w stronę sufitu. Kiedy wykonuje ten ruch, jej miednica naturalnie przechyli się do przodu. Ta subtelna zmiana kąta sprawi, że droga przedniej połowy jej pochwy stanie się stosunkowo prosta. Oznacza to, że wejście mężczyzny będzie w stanie łatwiej i stabilniej kontaktować się z przednią ścianą pochwy, która jest bogata w zakończenia nerwowe, czyli obszarem, o którym często mówimy jako o punkcie G. W tej pozycji partner również zyskuje dużą elastyczność i może precyzyjnie dostosowywać głębokość oraz kąty w lewo i w prawo. Wasza interakcja może zostać wyniesiona z prostego ruchu tłokowego do bardziej zręcznej eksploracji. Ręce mężczyzny odgrywają teraz kluczową rolę w komunikacji emocjonalnej. Proszę panowie, pamiętajcie, że wasze ręce nie służą już tylko do chwytania czy trzymania, ale do przekazywania sygnału uspokojenia. Kiedy wasze dłonie pewnie podtrzymują talię i biodra żony lub delikatnie pieszczą jej plecy i szyję, mówicie jej swoimi czynami: jestem tutaj, aby cię wspierać i chronić. Jestem z tobą i chcę razem odkrywać to piękno. To poczucie bezpieczeństwa może sprawić, że kobieta pewniej rozluźni mięśnie dna miednicy, aby przyjąć głębszą eksplorację, zamiast podświadomie napinać się i opierać z obawy przed bólem. Komunikacja jest absolutnie kluczowa w trakcie. Mężczyźni mogą bardzo delikatnie pytać: kochanie, czy tak jest w porządku? Czy odczuwasz jakiś dyskomfort? Powiedz mi, jakie uczucie lubisz.
Oddajcie jej inicjatywę eksploracji poprzez słowa. Ponieważ ta pozycja uwalnia ręce mężczyzny, możecie również użyć jednej ręki do delikatnej stymulacji jej łechtaczki lub pieszczenia innych wrażliwych obszarów jej ciała. Sygnały z wielu punktów stymulacji zbiegną się i nałożą w naszym mózgu, tworząc silniejszą i bardziej kompleksową przyjemność, która znacznie przewyższa pojedynczą stymulację. Oczywiście, chcę również przypomnieć wszystkim, że ponieważ ta pozycja jest stosunkowo stymulująca, upewnijcie się, że gra wstępna jest wystarczająca, a ciało kobiety jest w pełni przygotowane i nawilżone. Każdy sygnał bólu powinien być traktowany jako żółte światło i wymaga natychmiastowego zatrzymania lub dostosowania. Pamiętajcie, naszym celem jest zawsze wspólna przyjemność, a nie jednostronny występ. Gdy już opanujemy metody budowania poczucia bezpieczeństwa i nauczymy się, jak odkrywać przyjemność fizjologiczną w bardziej naukowy i pełen szacunku sposób, przejdziemy razem na najwyższy poziom intymności, czyli jedność ciała i umysłu. Jeśli mówimy o dwóch pierwszych etapach, to jest to technologia i sztuka. Wtedy myślę, że trzeci etap to filozofia, poziom duszy. W moim doświadczeniu konsultacyjnym widziałam zbyt wiele par na późnych etapach ich związku. To, czego im brakuje, to często nie sam akt seksualny, ale głębokie poczucie połączenia. Chociaż są nadzy naprzeciw siebie, między ich sercami jest niewidzialna ściana. Trzecia pozycja komunikacyjna, o której będziemy mówić, to siedząca pozycja lotosu i głębokiego spojrzenia. Jej pierwotnym zamysłem jest zburzenie tej ściany, pozwalając intymności powrócić do jej najistotniejszej formy, najgłębszej komunikacji między dwiema niezależnymi duszami. W tej pozycji jest tak, jakby cały świat należał do was. Wszystko, co widzicie, to jego oczy, wszystko, co słyszycie, to jego bicie serca, a wszystko, co czujecie, to jego ciepły oddech delikatnie muskający waszą twarz. Za tym kryje się bardzo potężna zasada neurobiologii. Badania wykazały, że gdy dwie osoby utrzymują długie, szczere spojrzenie w oczy, ich aktywność mózgowa zaczyna wytwarzać wspaniałe zjawisko zwane sprzężeniem neuronowym. Oznacza to, że częstotliwość waszej aktywności mózgowej zaczyna się synchronizować. Może to brzmieć nieco tajemniczo, ale naprawdę tworzy między wami silne poczucie empatii. Głębokie uczucie „rozumiem cię”, które jest o wiele potężniejsze niż jakiekolwiek słowa. Jednocześnie, ponieważ wasze klatki piersiowe i brzuchy są w tej pozycji ciasno do siebie przyciśnięte, możecie to wyraźnie poczuć. Możecie świadomie próbować dopasować rytm bicia serca i oddechu drugiej osoby, od szybkiego do płynnego, a następnie do pełnej synchronizacji.
Sam ten proces jest potężną praktyką medytacyjną dla obu stron. Może pomóc obu stronom tymczasowo wycofać się z niespokojnych i skomplikowanych myśli życia codziennego i całkowicie żyć w teraźniejszości oraz skupić 100% swojej uwagi na istnieniu drugiej osoby. Konkretna metoda polega na tym, że mężczyzna siada wygodnie, opierając się plecami o wezgłowie łóżka lub sofę, tworząc stabilny tron dla swojej partnerki. Następnie kobieta delikatnie siada na jego kolanach twarzą w twarz. Ten proces powinien być pełen rytuału, któremu towarzyszą pocałunki i pieszczoty. Kiedy usiądzie, może opleść nogami talię mężczyzny, a ramionami jego szyję. Zanim wykonacie jakiekolwiek duże ruchy, proszę, spędźcie minutę lub dwie, nie robiąc nic, tylko cicho przytulając się do siebie i wpatrując się sobie w oczy, aby poczuć ciepło. Kobieta może następnie zainicjować bardzo powolny ruch okrężny lub w przód i w tył, z jej miednicą jako centrum emocji płynących w ciszy. W tym tańcu kobieta nie jest już biernym odbiorcą, staje się dyrygentem tego ruchu, a tempo rytmu i wzloty i upadki melodii są całkowicie przez nią determinowane. To poczucie kontroli jest ogromnym wzmocnieniem psychologicznym dla wielu kobiet, które są przyzwyczajone do bycia w pasywnej pozycji w związkach. Kiedy może swobodnie odkrywać to, co sprawia jej największy komfort, stanie się bardziej pewna siebie i bardziej prawdopodobne, że osiągnie własny szczyt. Rola mężczyzny w tym momencie polega na przyjmowaniu i odpowiadaniu. Użyjcie rąk, aby mocno objąć i wspierać jej ciało, podążając za jej rytmem, a nie dominując czy ingerując. Ponieważ wasze twarze są tak blisko, jest to również najlepszy czas, aby szeptać i wyrażać swoją miłość. Możecie delikatnie mówić sobie nawzajem: twoje oczy są takie piękne. Uwielbiam cię tak trzymać. Kocham cię. Te słowa afirmacji są najskuteczniejszym katalizatorem duchowego połączenia. Ta pozycja może nie przynieść najintensywniejszego fizycznego orgazmu, ale wielu partnerów powiedziało mi, że przynosi trwałe i głębokie poczucie satysfakcji, które powoli rozlewa się po całym ciele jak ciepły prąd oceaniczny. To intymne doświadczenie, które naprawdę może odżywić duszę. Jak więc widzicie, to, czym się dzisiaj z Państwem dzielę, to nie trzy odizolowane i niezwiązane ze sobą ruchy, ale kompletny krok po kroku proces rozgrzewania relacji. Jest to jak starannie przygotowana dla Państwa kolacja rozgrzewająca związek, której choreografię tworzy miłość obojga partnerów, zaczynając od ciepłej i odżywczej przystawki w postaci pozycji głębokiego objęcia na boku, która buduje poczucie bezpieczeństwa, następnie przechodząc do aromatycznego i pełnego pasji dania głównego w postaci pozycji od tyłu z przechyleniem miednicy, a kończąc idealnie słodkim deserem w postaci siedzącej pozycji lotosu i głębokiego spojrzenia, który dotyka serca i pozwala duszom się połączyć. Drogie panie i panowie, Jakość intymnej relacji jest bardzo ważnym wskaźnikiem tego, czy długoterminowy związek jest zdrowy i szczęśliwy. Zdecydowanie warto poświęcić nasz czas i wysiłek, aby szczerze się uczyć i cierpliwie o nią dbać. To nigdy nie jest niepotrzebne zadanie. To nie jest rywalizacja o wyłonienie zwycięzcy, ale duet, który wymaga wzajemnego słuchania i współpracy. Na koniec chcę powiedzieć wszystkim paniom, które oglądają ten materiał, proszę, wierzcie, że wasze ciało zasługuje na delikatne traktowanie, wasze uczucia zasługują na poważne wysłuchanie, a wy absolutnie macie prawo do czerpania najgłębszej przyjemności i satysfakcji z intymnych relacji. Jednocześnie chcę również powiedzieć wszystkim mężczyznom, że kiedy jesteście gotowi porzucić te stare nawyki i schematy oparte na własnym mniemaniu i naprawdę zaczniecie słuchać swojej partnerki, czuć i szanować każdy szczegół jej ciała, zyskacie o wiele więcej. To nie tylko seks, to silniejsza, cieplejsza miłość i to wyjątkowe spojrzenie zaufania i podziwu w jej oczach. W tym momencie staniecie się prawdziwymi bohaterami w jej sercu. Jeśli dzisiejsze wskazówki od dr Torbickiej dostarczyły Państwu nowej i zdrowszej perspektywy na intymne relacje, proszę, wpiszcie 1 w sekcji komentarzy, abym wiedziała, że ta wiedza jest dla Was pomocna. Życzę wszystkim, aby już od dzisiejszego wieczoru mogli zatańczyć nowy, piękny taniec, który należy tylko do Was i Waszych ukochanych. Cóż, na tym kończymy dzisiejszy program. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.